Witam Was bardzo serdecznie na naszym spotkaniu z cyklu siedem dni z Biblią. Ostatnio mówiliśmy o imieniu Bóg Ojciec. Tym razem chciałbym, abyśmy naszą uwagę zwrócili na najświętsze z Bożych imion. Jakie to imię? Kiedy Bóg rozmawiał z patriarchami, z Abrahamem, Izaakiem i Jakubem, ukazywał im się i objawiał im się jako Bóg Wszechmogący, jako El Shaddai. Czytamy o tym w drugiej Mojżeszowej, szóstym rozdziale. Ale tego najświętszego z imion oni nie poznali. Dopiero kiedy Bóg wysyła Mojżesza do Izraela, aby ten wyprowadził Boży lud z niewoli egipskiej. Mojżesz, widząc ten gorejący krzew i znając Boga, pyta się o Jego imię, chce poznać imię Boga, chce się powołać na Boży autorytet. Wtedy Bóg postanawia objawić swoje imię. Dlaczego to było takie ważne? Dzisiaj, współcześnie może utraciliśmy głębię i znaczenie imienia. Dla nas jest to dana osobowa, ale dawniej imię opisywało osobę dość dokładnie, mówiło o jej charakterze, mówiło o jej naturze, mówiło o jej sławie, o jej, było jej świadectwem, było jej dobrym imieniem, jakbyśmy mogli powiedzieć. Mówiło też, czy raczej reprezentowało też tą daną osobę, opisywało ją, było jej obrazem. Dlatego objawienie przez Boga swojego imienia było tak wielkim, takim wielkim wydarzeniem, nie tylko dla Izraela, ale też i dla nas, dlatego że Bóg przybliżył się do człowieka, objawił się człowiekowi. I kiedy Bóg, jak czytamy w drugiej Mojżeszowej, trzecim rozdziale, On objawia swoje imię, wiersz czternasty i piętnasty, Jahwe, to imię brzmi właśnie Jahwe. Jestem, który jestem, powiedział Bóg do Mojżesza. Oznajmisz synom Izraela, jestem, posłał mnie do was. Następnie Bóg dodał, tak powiesz synom Izraela, Pan, Bóg waszych ojców, Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba, posłał mnie do was. To jest moje imię na wieki i tak będą mnie pamiętać po wszystkie pokolenia. To imię, ono zostało zachowane. Choć czy potrafimy w stu procentach je dobrze wymówić? Jak wiemy, oryginalny alfabet hebrajski nie zawierał samogłosek, tylko spółgłoski. W językach semickich to one były najważniejsze. Dlatego ta wymowa nie jest taka pewna. Najczęściej wymawia się jako Jahwe, z tym niemym H na końcu. Niektórzy wymawiają jako Jehowa. Ale najważniejsze było znaczenie tego imienia. Najważniejsze było to, jaką naturę niosło Boga, co mówiło o Bogu.
Jednym z tych znaczeń, to już wspomniałem, jestem, który jestem, jak mamy w naszych tłumaczeniach, ale tych znaczeń jest o wiele więcej. Inne ze znaczeń to jest jam jest będący, jestem wieczny, istniejący, sprawiający istnienie wszystkiego, co się staje, oraz Bóg, który jest obecny, Bóg, który kocha. Bóg objawił tą swoją naturę. Te wszystkie imiona stanowią pewne przybliżenie Bożej natury. Dlatego to było tak wielkim wydarzeniem. Było to nie tylko wydarzeniem wielkim dla Izraela, ale dla nas wszystkich. I kiedy Bóg objawia swoje imię, to On tak jakby przybliża się do człowieka. Bóg w ten sposób daje się człowiekowi lepiej poznać. Dlatego tak ważne jest czczenie Bożego imienia. Jedno z przykazań dotyczy właśnie Bożego imienia. Tego, żeby czcić imię i nie nadużywać imienia Bożego, bo Pan nie pozostawi bez kary tego, który nadużywa Jego imię. Żydzi, bojąc się tego imienia, często zastępują je podczas czytań imieniem Elohim Adonai, albo też El Shaddai, czyli Pan Bóg, Bóg Wszechmogący. Kiedy się uczą recytacji fragmentów Bożego Słowa, modlitw, błogosławieństw, jak czytamy też w modlitwach żydowskich we wstępie, zastępują te święte Boże imię, zostawiając ten moment wypowiadania Bożego imienia na tą modlitwę. Więc w czasie prób zastępują je imieniem Hashem, co oznacza po prostu imię. I dlatego, że Żydzi pamiętają o tym przykazaniu, dla nich to imię jest taką świętością i dla nas także powinno być świętością. Choć my wiemy, że mimo, że to imię kryje tak wiele znaczeń, tak wiele przesłania, głębi dla nas, to one nie zamyka Boga, dlatego że niebiosa niebios nie potrafią Boga ogarnąć. Także żadne z imion, ale stanowią one przybliżenie dla człowieka Bożej natury. Choć jak wiemy, wspomniałem, że one niosły też, te imię niosło Bożą, Boży obraz, Bożą reprezentację, ale te imię, one właśnie w tym znaczeniu zapowiadały też Boży plan zbawienia. Mówiły o Bożym obrazie, który przed naszymi oczami będzie wymalowany. A dokładniej mówiły o Jezusie Chrystusie. Mówiły o tym, który będzie niósł te Boże imię, którym będzie te imię. Jak to mówi prorok Izajasz w dwudziestym dziewiątym rozdziale, dwudziesty trzeci wiersz. Bo gdy ujrzą wśród siebie dzieło moich rąk, uświęcą moje imię i świętego Jakubowego będą czcić jako świętego i będą się bać Boga Izraelskiego. Ujrzą dzieło moich rąk i uświęcą moje imię, dlatego że poznają imię moje. Celem Jezusa było poznanie, objawienie ludziom Bożego imienia. I dopiero w ten sposób, kiedy oni poznali, zobaczyli Bożego reprezentanta, tego, który niósł w sobie obraz Boga i który przybliżał Boga człowiekowi, było jeszcze większym wydarzeniem niż objawienie imienia, dlatego że Bóg przybrał postać cielesną i objawił się nam. I w ten sposób nie tylko możemy Jego imię znać, ale też mamy możliwość jeszcze bliżej mieć z Nim kontakt przez Jego Syna. I dlatego Jak też to powiedział apostoł Paweł w liście do Kolosan jeden piętnaście. On, czyli Chrystus, jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wszelkiego stworzenia, aby każdy człowiek, który ma pragnienie, mógł poznać Boga, nie tylko po imieniu, ale też tak w sercu, tak osobiście. Do tego Cię zachęcam. A więcej o naszym Panu Jezusie Chrystusie, o Jego imieniu, chciał mówić na naszych kolejnych spotkaniach. Do zobaczenia. Z Bogiem.
Jeśli interesują Cię rozważania biblijne i nie chcesz przegapić kolejnych odcinków, subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek pod filmem.